Hej kochani, to znowu ja. Teraz pewnie część z Was jest gdzieś na majówkach, na urlopach, wyjazdach. <laughs> A jak to jest z pszczołami? Oczywiście, kochani, sezon rójkowy mamy w pełni. Niestety pogoda jest taka typowo rójkowa, czyli mieliśmy załamanie pogody, dobrobyt w ulach, siła rodzin rozwinięta, więc i teraz kombinują. Oczywiście tutaj będą też głosy, że trzeba zapobiegać rójkom. No, ja jestem tego zdania, że nie wszystko da się zapobiec. Są rodziny, które wejdą w nastrój rojowy, a Wy na początku swojej drogi będziecie mieć z tym największy problem. Jeżeli, kochani, chodzi o wyjazdy, o przygotowanie się do rójek, czyli na pewno potrzebujemy jakąś rojnicę, pusty ul, odkładówkę i to jest Wasz obowiązek, żeby mieć. Później jest panika, szukanie, bieganie, nerwówka, a po co? Z drugiej strony, jeśli wiecie, że wyjeżdżacie na dłużej, a wiecie, że idzie załamanie pogody, że nie będziecie mieć jak zrobić przeglądów, a tutaj jednak dobrobyt w ulu jest i nie będziecie wiedzieć, jak złapać rójkę, czy boicie się, że wasza rójka ucieknie, to izolacja matek na taką krótką chwilę jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Tutaj tylko jeżeli chodzi o nastrój rojowy, trzeba się liczyć, że jeżeli pszczoły naprawdę wejdą w silny nastrój rojowy i będą chciały się wyroić, bo będą wiedzieć, że to już jest ten moment, mogą Wam uszkodzić matkę. Jednak rój Wam nie ucieknie. Co robią pszczelarze w takich sytuacjach? No, są pszczelarze, którzy lotkują matki, czyli obcinają jedno lub dwa skrzydełka przed unerwieniem, tak żeby matka z wyjściem z roju nie mogła odlecieć, tylko gdzieś będzie spacerować w okolicy. Tutaj niestety następuje to, że rój wychodzi z ula i nie zawsze wejdzie z powrotem, nieraz będzie siedział z tą matką, dopóki się tego nie pozbiera, więc tutaj trzeba na to mieć uwagę. Matkę, jeżeli znajdą przy wyjściu z rojem, to zawsze rój zostaje z matką i tam będzie osiadał. Sporadycznie może się zdarzyć, że matkę pozostawią i wrócą do ula, ale to przeważnie jak matka jest strącona gdzieś w trawę i pszczoły nie mogą się zorientować, w którym miejscu ona pozostaje. Następnym ze sposobem to jest, kochani, zaizolowanie na czas waszego wyjazdu matki w izolatorze jednomramkowym, w izolatorze chmary lub w klateczce wysyłkowej na kilka dni. Tutaj, kochani, nie dajemy świty do środka, do takiej klateczki, jeżeli byście chcieli włożyć, to robimy to tylko kontaktowo, czyli sama matka idzie w środek, robimy delikatny luz, tak żeby pszczoły miały dostęp do matki i one będą ją pielęgnować i karmić przez te kilka dni, dopóki nie wrócicie i nie będziecie mogli rozroić rodziny. Izolator chmary może powodować właśnie uszkodzenie, że będą chciały tą matulę wytargać z tego ula. Tak samo będzie każdy jeden izolator jedno-, dwu- czy trzyramkowy, jak i, kochani, takie zakratowanie wlotka, czyli kładziemy kratę odgrodową na wlotek i wtedy uniemożliwiamy wyjście matce z rojem, ale tutaj też się trzeba liczyć, że mogą uszkodzić matkę i tu niestety matka będzie do wymiany, aczkolwiek rój po chwili wejdzie z powrotem do ula. Pamiętajcie też, że taki nastrój rojowy, takie zamykanie, izolacja matek nie zawsze rozładuje nastrój rojowy. Pszczoły, jeżeli wejdą w nastrój rojowy i nie będą miały Chęci wychodzić z tych, czyli coś nie znajdą, co je wyprowadzi z tego nastroju rojowego, typu załamanie pogody, chociaż to też nie zawsze neutralizuje nastrój rojowy, wyjście roju, tylko opóźnia. Kochani, intensywny pożytek. Jeżeli pszczoły będą miały gdzie nosić, to intensywny pożytek może je wyprowadzić z nastroju rojowego, ale jeżeli bardzo zaleją gniazda i matkę ograniczą w czerwieniu, to rójka tak czy tak wyjdzie, będzie ten nastrój rojowy w ciągłości. Przeciąganie nastroju rojowego to jest przeciąganie, kochani, braku pracy, braku przynoszenia pożytku i braku rozwoju w rodzinie, więc im szybciej zareagujecie, tym lepiej. Mówię, takie izolowanie matek to jest tylko czasowe. Tutaj, kochani, trzeba jak najszybciej działać. Jeżeli widzicie, że rodzina weszła w nastrój rojowy, to działajcie, bo to nie jest tak, żeby zrobić odkład z matką i na drugi dzień już pszczoły wyjdą z nastroju rojowego i wracają do pracy. Tu nie. Tu następuje cały proces wyjścia z nastroju rojowego i nie zawsze pszczoły szybko wracają do pracy pomimo dostępu do pożytku, ze względu na to, że tam ustaje karmienie larw i ich pęd do rozwoju też maleje, więc tutaj warto włożyć sobie rameczkę z węzą do środka i będziecie widzieć, w jakiej szybkości powracają z nastroju rojowego do nastroju roboczego, bo właśnie odbudowywanie węzy będzie, kochani, tym objawem, że wracają, że im się opłaca, że mają co nosić i że chcą wyjść z nastroju rojowego i następuje właśnie ten proces wtórny. Najlepiej, kochani, jeżeli wyjeżdżacie, przygotujcie wcześniej sobie ul, zanim wyjedziecie, bo później będziecie się stresować. Ewentualnie zadzwońcie wcześniej też do jakiegoś pszczelarza, na którego możecie liczyć, że jeżeli zadzwonicie, że coś się dzieje na pasiece, znajdzie parę minut i przyjdzie do Was zerknąć. Tak będzie po prostu prościej, fajnie, nie zostawiać pasieki samej, jeżeli w rodzinie nie ma kto się zająć, kochani, wiecie czym. Łapaniem na przykład roju, prawda? A już nie mówiąc zaglądaniem do ula, bo pamiętajcie to, że my lubimy pszczoły i my się ich nie obawiamy, to nie znaczy, że cała nasza rodzina będzie happy z tego powodu, że coś się na pasiece dzieje podczas naszej nieobecności. Co tutaj, kochani, Wam jeszcze mogę radzić? No nic, pamiętajcie, że w pierwszej kolejności robimy przy pszczołach, a później możecie sobie jechać spokojnie na urlop i zobaczycie, że ten urlop jest o wiele spokojniejszy i milszy, bo nie będziecie mieć z tyłu głowy, a bo tam coś się może dziać. Ja wiem, że nie zawsze jest taka możliwość, bo u mnie też jest nieraz dwudniowy wyjazd, wyjeżdżam, mam załamanie pogody, siedzę tam, okazuje się, że jest pogoda, przyjeżdżam, jest załamanie pogody. Kochani, ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest takie proste, jak ja mówię, ale tu mówimy o takim realnym podejściu. Mam możliwość, to muszę z tego skorzystać. Nie mam możliwości, no w głowę sobie nie szczelę, bo po co, prawda? Przyjadę, będę się martwić później, no bo nie dałem rady, nie dałam rady.
To więc tutaj podchodzimy pod ludzkie pojęcie tego, że jak dajemy rady, to nie bierzemy i nie pakujemy, a jakoś to będzie. Pamiętajcie, macie mieć satysfakcję z pszczelarstwa, a one mają, kochani, mieć też święty spokój, bo później wasze nerwy potęgują nerwy u nich i niepotrzebny stres, więc pamiętajcie, im więcej robicie na bieżąco, tym mniejsze później zaległości i tym bardziej pszczelarstwo sprawia wam przyjemność. Tutaj od początku, od pozyskania pnia pamiętajcie, że macie być odpowiedzialnymi pszczelarzami, przyszłymi pszczelarzami, bo to nie jest tak, że postawimy sobie ul na ogrodzie, przyniosą nam miód, a my sobie go tylko wyjmiemy. To jest wielki ogrom pracy, doświadczenia, kochani, a przede wszystkim wiedzy, jak to wszystko zorganizować. Więc jeżeli teraz przychodzą do Was pierwsze roje, grubo się zastanówcie, czy macie na to czas, porozmawiajcie z jakimś pszczelarzem, jak to wygląda. A jak nie uwierzycie, to przekonacie się na własnej skórze, że to jest kawał ciężkiej roboty, która przynosi satysfakcję, ale nie zawsze. Nieraz jest tak, że to jest tylko kawał dużej roboty, ale sprawia przyjemność, jeżeli wiemy, jak tym gospodarować. Miłego!